Dzień dobry, kochani, witamy Was w kolejnym filmie na moim kanale w nowym roku.
Dzień dobry.
Jest to pierwszy film w nowym roku, natomiast u nas jeszcze jest 31 grudnia, mamy 2025 dalej i dzisiaj jest Sylwester. Jesteśmy właśnie w drodze z Kieremem do Warszawy. Zatrzymamy się w mieszkaniu mojego brata ciotecznego i jego żony. Plan jest taki, że wychodzimy na miasto, coś sobie pewnie pysznego zjemy i naprawdę bardzo się cieszę, że Kierem będzie mógł zobaczyć, jak wygląda jest taki prawdziwy Sylwester, gdzie będą fajerwerki, gdzie to będzie tak pięknie wyglądać jak co roku. I ja rok temu właśnie byłam w Warszawie z Natalią i naprawdę bardzo mi się podobało, jak to wyglądało na Starym Mieście, było przepięknie, więc bardzo chciałam zabrać tam Kierema. Także jedziemy. Na pewno bardzo fajnie spędzimy czas. Jest już, słuchajcie, prawie 16, więc zobaczymy, jak to będzie jeszcze z odbiorem kluczy do mieszkania, ponieważ musimy jakoś tam do środka wejść, a z tego co wiem, Agata jest do godziny 17, więc myślę, że będzie delikatny problem i możemy się spóźnić, także zobaczymy, coś tam na pewno wymyślimy. Kochani, mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania.
5 minutes on a rainy day, when our paths crossed on the way. You smiled and turned your face away, but in my mind you chose to stay. Stranger man with gentle eyes, holding secrets, maybe lies.
Pojechaliśmy właśnie na miejsce. <laughs> Czy widzicie, co tutaj się dzieje? To jest jakieś szalone. Dobrze, że mam moon bootsy. You were laughing about my moon boots. Tak się Kierem z nich śmiał i mój tata. A teraz? You were laughing about my moon boots and what? Kochani, my niedawno dojechaliśmy już do Warszawy. Czy wy widzieliście, co się działo w drodze? Naprawdę to było jakieś szalone. Nie wiem, ile my jeździliśmy po Warszawie. Jakąś godzinkę, może półtorej godzinki. Nie wiem. Kierem, how fast we were going on the way? Like 20 kilometers for an hour? 20 km na godzinę jechaliśmy?
It depends the way, yes.
Tutaj? No, zazwyczaj tak to było. Masakra. Było tak, słuchajcie, ślisko. Jeszcze tutaj w Warszawie naprawdę tak mocno padał śnieg, że z jednej strony to było przepiękne i niesamowite, wiecie, jak ja tak tylko patrzyłam przez okno i mówię, wow, ale to pięknie wygląda. Troszkę ta zima spóźniła się, jeżeli chodzi o święta, ale to nic, fajnie, że teraz jest ten śnieg na Nowy Rok, na Sylwester, więc my z Kieremem tak naprawdę już niedługo będziemy wychodzić z domu. Jest, słuchajcie, około 21. Powoli robimy też się głodni, także za chwilkę jedziemy. Jedziemy, słuchajcie, metrem. Jest plan, że pojedziemy na Stare Miasto, tak jak Wam już mówiłam, tam gdzie spędziłam Sylwester rok temu. Zjemy sobie coś dobrego i będziemy czekali na godzinę 24. Jeszcze jak przyjechaliśmy tutaj do mieszkania, w ogóle Agata nam tak fajnie pościeliła tutaj w salonie, więc bardzo miło.
Od razu zabrałam się, słuchajcie, za ostatni vlogmas, bo no nie miałam kiedy za bardzo go zmontować, więc niestety on pojawi się już w nowym roku. Chciałam bardzo, aby, wiecie, zakończyć 2025 jeszcze starym vlogmasem, natomiast nie dałam rady, nie wyrobiłam się z montażem, też bardzo długo mi zeszło, jeżeli chodzi o montaż tego vlogmasa, ponieważ tak samo jak rok temu trwa on jakoś prawie chyba nawet 50 minut, więc podobnie jak rok temu jest to długi film i słuchajcie, jak ja teraz patrzę, to on troszkę będzie się ładował, na pewno, czyli w nowy rok 1 stycznia dostaniecie ostatni vlogmas ze świąt, ale może to i nawet lepiej, bo już jest 21 tak naprawdę, pewnie wy się teraz bawicie, macie Sylwester i nie byłoby kiedy obejrzeć tego vlogmasa dzisiaj, także jutro na spokojnie on wleci i już na spokojnie, wiecie, jak będziecie sobie odpoczywać po Sylwestrze, po imprezie, będziecie już w sumie tak naprawdę ten vlog, który teraz oglądacie, wleci później, więc mam nadzieję, że sobie przyjemnie oglądaliście tamten vlogmas. Kieruś, are you hungry?
Tak.
What you wanna eat? Zastanawiałam się, co dobrego zjeść tutaj. Coś znajdziemy na pewno tam na Starym Mieście, jak się przejdziemy, ale nie wiem, w ogóle tak mnie boli, słuchajcie, gardło. Ja jestem chora. Jest to mój drugi, trzeci dzień dzisiaj. Jestem chora, w ogóle 2 dni temu ja miałam, słuchajcie, stan podgorączkowy, więc masakra. Czułam się po prostu tragicznie, nie mogłam wstać z łóżka i naprawdę ten nasz wyjazd do Warszawy stał pod znakiem zapytania. Bardzo się bałam, że nie przyjedziemy, a bardzo chciałam, żebyśmy przyjechali, więc na maksa się martwiłam. Natomiast dzisiaj czuję się lepiej, a może czułam, bo teraz znowu czuję, że po prostu to gardło mi tak zaczyna boleć. Wzięłam sobie jakąś tabletkę, ale mam nadzieję, że przejdzie mi to niedługo i że będzie tylko lepiej. Chociaż różnie to może być, wiecie, będziemy wychodzić na dwór jednak, na zewnątrz jest na maksa zimno. Ja też całkiem się przygotowałam, w ogóle tak, dresy mam Kierema, pod dresami mam, <laughs> zobaczcie, tutaj leginsy z Gym Glamour. Całe szczęście, że ja wzięłam moon bootsy, bo jest taki śnieg, ale te buty mają w środku takie, no są bardzo mięciutko, więc całe szczęście zmieszczą mi się takie no maksa grube skarpety, więc bardzo fajnie, będzie mi cieplutko. Dodatkowo mam sweterek, pod sweterek zakładam termo i zastanawiam się, czy nie założyć jeszcze jednego sweterka pod spód. W razie co, w ogóle mam 3 termo, jedno takie grubsze i dwa troszkę takie cieńsze, więc jedno założę Kierem, albo ja dwa, albo odwrotnie. Zaraz zobaczymy. Dla Kierema też mam termo na dół, więc jesteśmy przygotowani. Do tego oczywiście czapka, <laughs> szalik, rękawiczki, no i tak możemy iść na miasto. W ogóle mam nadzieję, że się nie zgubimy i dojedziemy bezpiecznie, bo ja tutaj metrem jechałam raz, wtedy co nocowałam, jechałam spotkać się z Julą na śniadanie i też Natalia mi wszystko wytłumaczyła.
No i to był w sumie mój pierwszy raz, jak jechałam w Warszawie sama metrem. Kerem w ogóle w Polsce jeszcze nigdy nie jeździł metrem, także to będzie jego pierwszy raz. Więc słuchajcie, muszę dać radę. Także my już się dosłownie za chwilkę przebieramy, ogarniamy i lecimy, bo tak jak mówiłam, jest 21, jeszcze zanim dojedziemy, zanim zjemy i tak dalej. Żebyśmy się nie spóźnili na tą 24. W ogóle co chwilę słychać, jak już strzelają fajerwerki, więc na pewno będzie przepięknie to wyglądać. Mam taką nadzieję, że będzie to tak samo wyglądało, jak było w tamtym roku, bo bardzo bym chciała, żeby właśnie Kerem to zobaczył. Już się właśnie przebraliśmy, zobaczcie, mam tutaj termo pod spodem, więc myślę, że będzie mi ciepło. I zostały już ostatnie poprawki, jeżeli chodzi o makijaż. Już się podmalowałam. Wiecie, jak to jest po całym dniu. Poprawiłam tylko tutaj bronzer, róż i trochę pudru. W ogóle wczoraj skoczyłam do galerii i kupiłam wreszcie nowy bronzer. Naprawdę tamten stary miałam tyle czasu. Już naprawdę <laughs> chciałam wymiany i postawiłam na ten bronzer. Jest to bronzer z Diora. Od jakiegoś czasu myślałam, żeby go kupić. Dzisiaj pierwszy raz przetestowałam i naprawdę wydaje się być bardzo fajny. Jeszcze pokażę Wam w środku. W ogóle przepiękny tutaj ma wzór, zobaczcie. Dla porównania pokażę Wam bronzer, który używam naprawdę bardzo długi czas. Jest to bronzer z Lovely i wygląda teraz w ten sposób. Ogólnie uważam, jeżeli chodzi o kolor, był naprawdę fajny, natomiast no po pierwsze mi się kończy, po drugie chciałam spróbować czegoś lepszego i pomyślałam, że sobie postanowiłam, że raz na jakiś czas chciałabym stawiać na lepszą jakość kosmetyków. Z tego względu też, że ja nie malowałam się aż tak często wcześniej, więc naprawdę kosmetyki mi starczały na bardzo długi czas, także zobaczymy, jak to będzie teraz. Na pewno już jak mi się skończy ten róż, już tutaj powoli widać prześwity. Chciałabym postawić również na róże z Diora, bardzo mi się one podobają, więc myślę, że to będzie mój wybór. Jak byłam w sklepie, to przy okazji chciałam kupić również bronzer na mokro, również z Diora, natomiast niestety już nie było, skończyły się i pani poleciła mi taki bronzer, tylko zobaczcie, on jest tutaj o wiele bardziej taki cieniutki. Dzisiaj pierwszy raz użyłam, jest spoko, natomiast wcześniej o nim nie słyszałam, także zobaczymy jeszcze, jak będzie mi się dalej on sprawdzał, ale myślę, że i tak będę go używać, ponieważ nie chciałabym marnować kosmetyków, a jak mi się skończy, postawię na coś innego. Podmaluję jeszcze szybko dolne rzęsy, bo widzę, że już po całym dniu ten tusz mi troszeczkę schodzi, a jeżeli chodzi o tusz do rzęs, jest on z kalendarza adwentowego z Hebe.
Leaving only butterflies.
Praktycznie puste metro. Szok. I jestem do tego przyzwyczajona.
Stranger man with gentle eyes, holding secrets, maybe lies, like a dream that quickly
Powiem wam tak, naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi.
Wait, wait, I have to tell something.
Jest... Say.
From here to... I can't speak. I'm so hungry.
To Polish people.
No, Polish restaurant owners, please. Why are you closing this day? I'm so hungry.
No, naprawdę. Słuchajcie, nie wiemy, o co chodzi.
Ah, there's one place.
Jest po 22, a wszystkie restauracje są pozamykane.
Nie wiem, o co chodzi. W sensie, czy tu tak zawsze jest? Bo jest Sylwester, bardzo dużo ludzi chodzi i dosłownie wszystkie restauracje po kolei są zamknięte. A my jesteśmy bardzo głodni, więc teraz nie wiemy, co mamy zrobić, bo są takie, wiecie, miejsca pootwierane typu zapiekanki, hot dog czy coś, ale wiecie, my chcielibyśmy sobie usiąść, rozgrzać się i jest ciężko.
I feel like in the end we will go Żabka and buy hot dog. <laughs>
<laughs> Pewnie to tak się skończy, słuchajcie, pójdziemy do Żabki, kupimy hot doga i usiądziemy sobie tutaj na śniegu.
I don't want to eat hot dog.
<laughs> Nawet tutaj jest lodowisko, które też jest zamknięte. Szok, szok, szok.
Wait,
Może po prostu nie jestem przyzwyczajona przez to, że mieszkaliśmy 3 lata w Turcji, mieszkałam.
wait, I think this restaurant open.
I... Open?
There are people just left.
<gasps> Pierogi, o Boże. Jeżeli ta restauracja jest otwarta, chociaż nie wiem, bo tam nikogo nie było w środku.
But it's different. Different, no. This one closed.
I okazało się, że jest zamknięte, także szukamy dalej. We will find something, but don't worry. Znajdziemy coś. <laughs> Na co czekamy?
Zapiekanki.
Zapiekanki jednak, słuchajcie, padło na zapiekanki. A już za chwilkę będzie nowy rok, dokładnie za 18. Widać to?
Wait a second, we will be in time.
Nie widać. 18 minut. Nie wiem. Mam nadzieję, że będziemy na czas.
How long we will walk?
Little.
5 minutes, 3 minutes?
I don't know. <laughs> We was.
Is it time for me to face my fear? I've been crying in my room for years, and the nights are
Nowy rok, kochani, życzymy wam wszystkiego, co najpiękniejsze na ten rok. Jeżeli mnie słyszycie, mam nadzieję, że tak. Pięknie jest tutaj.
Ah.
<laughs> Prawie się spóźniliśmy przez nasze zapiekanki, ale dotarliśmy mimo wszystko. Biegliśmy.
Ale dobre zapiekanki.
No, były dobre, ale czekaliśmy na nie rok. Rok czekaliśmy na zapiekanki. <laughs>
My favorite one, really.
Wow. Chyba się skończyło. I think it's finished.
I think so, it was awesome.
Is it?
Oh, Christmas tree burning. It's gonna burn.
Oh my god.
It's gonna all burn.
O Boże. Nie, dziękujemy.
It's gonna burn, it's not gonna stop anytime.
Oh my god.
But there is snow on it probably. Oh yeah.
Słuchajcie, zapaliła się choinka. Na Starym Mieście ta wielka choinka. O Matko Boska. Straż będzie przy... Straż.
I hope it's not gonna get bigger. But it looks like getting bigger. Sure.
Czy ludzie to widzą w ogóle?
Wydaje mi się, słuchajcie, że ten śnieg ratuje tą choinkę, bo powoli znika ten ogień, tak mi się wydaje. It's getting less, right?
I don't know.
Halo, jakość, halo. Choinka uratowana. <laughs> Christmas tree saved. Dzięki Bogu.
Yeah. Christmas is saved.
Tak. Tutaj już się dzieje nieźle, słuchajcie. Ludzie sobie tańczą i w ogóle. I teraz naokoło choinki ustawiła się policja. I to tak dosłownie, słuchajcie, bardzo dużo policji obok siebie. No pewnie po to, aby nikt nie podchodził, kiedy, wiecie, tam strażacy działają sobie. Ale naprawdę bardzo szybko przyjechali i uratowali sytuację. Całe szczęście, że w ogóle ten ogień, wiecie, nie rozszedł się na całą choinkę. Jednak tam na niej jest dalej sporo śniegu. Nie wiem, czy to dlatego, ale tak mi się wydaje, że dlatego właśnie on dalej tam nie poszedł. Zobaczcie, kochani, co my tu mamy. Tutaj jest Turek, a tutaj jest turecka flaga.
Turkish ambassador.
<laughs> Ambasada? Tak?
Look here, it's
Zobaczcie.
going.
A no faktycznie. Okej. Ale naprawdę jest bardzo dużo Turków, słyszymy. How is it like seeing your flag? Jak to jest zobaczyć swoją flagę in another country?
I know.
And hear Turkish O! Prawie bym się wywaliła. And hear Turkish language. It feels good, right?
Yeah, because there are many students in the Warsaw.
It always feels good to hear like your language in another country, like, you know, you understand me, right?
You're like, I understand.
Ja miałam tak samo, że jak byłam w Turcji i usłyszałam Polaków, wiecie, polski język, to zawsze było tak fajnie. Nie wiem, <laughs> takie fajne uczucie, było tak miło. I tutaj naprawdę, oh, and now Polish flag, teraz polskie flagi. I naprawdę jest bardzo dużo Turków. Ostatnio jak byłam z Julą w Warszawie i poszliśmy do... Gdzie to było? Do Starego Domu, ale do tej, wiecie, części na słodko, gdzie można kupić bezę i tak dalej, to też widziałam, w sensie <laughs> widziałam, usłyszałam Turczynki i do nich zagadałam, <laughs> więc nie mogłam się powstrzymać po prostu. Były naprawdę bardzo miłe. Wzięliśmy na drogę gorącą czekoladę z bitą śmietaną. W ogóle mieliśmy takie szczęście, słuchajcie, bo już zamykali, więc byliśmy ostatni, ale się udało. W końcu coś ciepłego, więc dobrze mi to zrobi na moje gardło zdecydowanie. Tutaj w ogóle właśnie minęliśmy kebab i wydaje nam się, że jest to turecki kebab, dlatego że nazywa się Ayran Kebab. I te Ayran jest po angielsku, czyli ja biegam, a Po turecku, w sensie ayran to jest jogurt do picia, więc fajna nazwa. Ayran kebab. Czy ta muzyka, słuchajcie, przed naprawdę rozkręcają tam niezłą imprezę, więc fajnie. Wróciliśmy niedawno do mieszkania, jest około 3:00. Jestem już na maksa zmęczona, ale też czuję się nie za dobrze, naprawdę bardzo boli mnie gardło. I to już nie tylko jak przełykam ślinę, tylko nawet, słuchajcie, jak mówię, kiedy mówię, tak mnie boli. Wzięłam już tabletki, które miałam do gardła i słuchajcie, na razie nic mi nie pomaga, jest słabo, więc nie wiem, jak to będzie w nocy. Mam nadzieję, że bardzo ciężko mi się <laughs> mówi teraz nawet. Mam nadzieję, że nie będę miała problemu ze spaniem przez to moje gardło i że będzie dobrze. Więc my już się pomyliśmy, nałożyliśmy maseczki i zobaczcie, leżymy sobie przy choince zapalonej, więc mamy taki fajny świąteczny klimacik dodatkowo. No i jesteśmy już w nowym roku, w 2026. Mam nadzieję, że to będzie piękny rok. W ogóle myślałam o tym, aby zrobić vision board. Jakoś tak dużo o tym słyszałam, widziałam jakieś filmiki, nigdy sama tego wcześniej nie robiłam, więc nie wiem. Myślę, że jak wrócę do domu, zastanowię się nad tym. Na ten moment chciałabym, żeby wszystko było ok z moim gardłem, bo <laughs> boję się tylko tego, że naprawdę ja jutro wstanę i dodatkowo nie będę mogła mówić. <laughs> Bo niestety czuję, że tak też może być. Muszę naprawdę bardzo się teraz oszczędzać.
I can never put mask on me good.
Because you have beard, that's why. Kerem ma naprawdę bardzo fajną maseczkę. Ała, <laughs> którą dostaliśmy.
Czemu?
Ładnie. To jest taka żelkowa maska, którą dostaliśmy w prezencie na Mikołaja. Były dwie. Ja już swoje oczywiście przetestowałam i naprawdę bardzo przyjemnie mi się w niej leżało. Ona tak fajnie później zasycha, więc Kerem teraz testuje dla siebie, a ja tak na szybko w ogóle ostatnio jak byłam w galerii, to na szybko wleciałam do sklepu i wzięłam tak naprawdę pierwszą lepszą, która była. Jest to maseczka z Garniera i taka na szybko też jest naprawdę spoko. Słuchajcie, rozłożeni już tak naprawdę gotowi do spania. Jest dokładnie 3:02, a tutaj w tle oczywiście vlogmas. O, no i reklama. Uwielbiam naprawdę wracać do tych filmów, oglądać je. Jest to dla mnie coś cudownego. Przepiękna pamiątka. Ja w ogóle bardzo lubię też wspominać filmy tematycznie, czyli na przykład teraz mamy Sylwester, Nowy Rok i rok temu, gdzie mam tutaj vlogmas, gdzieś tutaj był vlogmas. A nie, dobra, to już był vlog. Mamy tutaj vlog właśnie rok temu, również z Sylwestra w Warszawie. I tak samo byłyśmy na Starym Mieście. Wtedy na spokojnie odliczałyśmy sobie do nowego roku, a teraz wyglądało to troszeczkę inaczej. Jeszcze powiem Wam na szybko sytuację z jedzeniem, bo wspominałam Wam, że byliśmy bardzo głodni, szukaliśmy restauracji, aby usiąść i coś zjeść. I słuchajcie, naprawdę po prostu chodziliśmy przed siebie, aby poszukać jakiejś restauracji, natomiast wszystko naprawdę było zamknięte. Później sprawdziliśmy już... Au. Później sprawdziliśmy na internecie, gdzie możemy pójść i wyświetliła nam się restauracja La Cantina, w której byłam już w sumie dwa razy z Emilką, jak jeździmy na uczelnię, to właśnie do tej restauracji zazwyczaj przychodzimy. I słuchajcie, okazało się, że ta restauracja była dosłownie obok metra, więc wracaliśmy się tą całą drogę, którą przeszliśmy. Poszliśmy do restauracji, poczekaliśmy w kolejce, wyszliśmy, usiedliśmy i tak dalej. Patrzymy na zegarek, mówimy, kurczę, jest 23, chyba 15 tam było wtedy. I mówimy, nie no, bez sensu, zaraz jest 24, w sensie zanim, naprawdę było bardzo dużo osób, więc zanim byśmy dostali zamówienie i tak dalej, to by troszkę czasu minęło, musielibyśmy też z powrotem dojść na Stare Miasto, więc to też zajęłoby troszkę czasu. I najpierw zapytałam, jakie jest oczekiwanie na jedzenie i pan mi powiedział, że około pół godzinki, więc pomyśleliśmy z Kierem, że dobra, bez sensu. I tak przyjechaliśmy specjalnie do Warszawy, aby przeżyć ten czas, ten nowy rok, ten moment po prostu, a nie siedzicie w tej chwili w restauracji. Dlatego zdecydowaliśmy, że wychodzimy. Chcieliśmy wziąć coś na szybko, naprawdę, w sensie właśnie tak jak wcześniej widzieliśmy, jakieś zapiekanki, no cokolwiek, hot dog, aby po prostu zjeść. No i tak szukaliśmy, szukaliśmy i wreszcie znaleźliśmy miejsce z zapiekankami. Oczywiście też była kolejka, więc poczekaliśmy. To było tak, że najpierw się zamawiało, później trzeba było czekać na odbiór i ja zapytałam się jeszcze pani, jak długo trzeba, właśnie jaki jest czas oczekiwania. Pani powiedziała, że 10 minut, więc mówimy, nie no spoko, to zdążymy, jesteśmy już bardzo blisko, także na spokojnie zdążymy odebrać, przejść się jeszcze. Naprawdę bardzo długo czekaliśmy na te zapiekanki. Z tego, co mi się wydaje, były tam dwie panie. No wiadomo, też ruch był ogromny, więc nie ma co tutaj się dziwić. Naprawdę, jak na dwie panie taki duży ruch, no to to jest masa roboty. Więc ten nasz nowy rok był taki troszkę w biegu, że tak powiem. Biegliśmy, słuchajcie, żeby zobaczyć te fajerwerki, bo już było 15 sekund do nowego roku, później biegliśmy po te zapiekanki. Masakra, naprawdę. Coś szalonego, ale z drugiej strony mówimy z Kierem, że przynajmniej będziemy mieli z tego fajną pamiątkę. Słuchajcie, za chwilkę zdejmować maseczkę i przede wszystkim odkładam kamerę, bo czuję, że zaraz wysiądzie mi gardło, naprawdę strasznie mnie boli. Dlatego my już się kładziemy spać, a my widzimy się rano.
Dzień dobry, kochani, mamy już kolejny dzień. My z Kieremem wstaliśmy jakoś około godzinkę temu. Szykujemy się już, jest 13 godzina. Jeżeli chodzi o tą noc, była całkiem w porządku, w sensie noc przespałam, natomiast rano wstałam, słuchajcie, z takim zatkanym nosem, że mówię, masakra, ja już nie zasnę. Było naprawdę ciężko, ale jakimś cudem udało mi się zasnąć i wstaliśmy z Kieremem jakoś tak przed 12. Wczoraj w ogóle z tym moim gardłem masakra, słuchajcie, tak mnie bolało gardło, że sama nie wiedziałam, co mam zrobić. I w końcu wzięłam tabletkę przeciwbólową. Całe szczęście, że ja ją wzięłam, bo naprawdę po kilku minutach jakby nie czułam już tego bólu, więc mogłam spokojnie przynajmniej zasnąć. To była najlepsza decyzja, że ja to wtedy zrobiłam, bo była czwarta godzina. Kiero wraca z łazienki. Już jest tak całkiem, przynajmniej mogę mówić. Katar, ja zawsze mam z katarem tak, że najbardziej mi on przeszkadza właśnie w nocy albo z samego rana, to jest zawsze najgorzej, a teraz jest już tak całkiem okej, z gardłem też, w sensie mogę przynajmniej mówić normalnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, how did you sleep good? Jak się spało?
Good.
<laughs> Jak się spało?
Jak się spało?
Jak się spało, kochani? Napiszcie, jak wam się spało w nowy rok. Założyłam już sweterek, w ogóle zobaczcie, mamy takie same piżamki, te same oczywiście. O, pięknie. Tak sobie spaliśmy.
I am hungry.
<laughs> Śniadanko.
What is it, dublaż?
It's Polish dublaż. Nie fajne?
Why is it snowing?
<laughs>
Of course nie fajne. What is this?
No, zobaczcie, jakie śniadanko fajne. I oczywiście Kevin.